Ostatni dzień roku nakazuje mi uczynić choćby krótki rachunek sumienia z przewodniej cnoty miłości. Pragnę być jasny. Kardynał Stefan Wyszyński. Ostatni dzień roku, 31 grudnia. Witamy Was, moi drodzy, w tym ostatnim dniu roku. Jest to też dzień urodzin naszej młodszej córki Laurencji. I jak zawsze w pokorze serca prosimy o modlitwę. I za to Wam już dziękujemy. A teraz jak co dzień, także i dzisiaj, tuż po godzinie 9:50, dzielimy się słowem, które na dzień dzisiejszy jest otóż to takie. Płacz Twojego serca uzdrowi Cię i odepchnie pokusę pychy i próżności, którymi szatan chce zniszczyć Twoją duszę. Miłosierdzie moje osłoni Cię. Nie zrażaj się tym, ile ludzie marnują z tego, co czynię przez Twoją posługę wobec nich. Czy przez nich, czy przez posługę innych. Troszcz się o to, abyś Ty nie niszczyła moich darów, jakie dla nich otrzymujesz. Obietnice składane Bogu mają moc. Ja o nich pamiętam zawsze, nawet gdy Ty zapominasz. Są one ważne i brzemienne w skutki zawsze. Jeśli świadomie się ich nie wyrzekasz, ale w takiej sytuacji są brzemienne w skutki obietnice złamane. Złamane z własnej woli. Obietnicy danej Bogu jest tragedią człowieka i nigdy nie zazna on uspokojenia w sercu swoim. Z Psalmu 119, wers 1 i 2.
Szczęśliwi, których droga nieskalana, którzy postępują według prawa Pańskiego. Szczęśliwi, którzy zachowują Jego upomnienia, całym sercem Go szukają.
Kropka. Dziękujemy za wysłuchanie. Jak Bóg da i jutro się obudzimy, to złożymy Wam życzenia noworoczne. Tymczasem pozdrawiamy serdecznie w starym roku. Przemek Marny Pyłek i
Bogusia, żona Przemka.
o, fiu, fiu, w starym roku ostatnie.